Widzowie, witam was w następnym filmie na moim kanale i dziś jest starcie w Minecrafcie. Ja czy sekretarz Sernik?
Cześć!
Będziemy ze sobą walczyć, dobra, więc ty zaczynaj i odklikuj wszystkie guziki.
Okej, dobra, a ja mam team diamentowy.
Ja teraz z daleka sobie popatrzę. Okej, ja jestem na górnym ekranie, a on jest na dolnym. Jeśli ci wypadnie coś diamentowego, to bierzesz cały secik. Bo oboje, no bo jak na przykład ci się powtórzy ten sam przedmiot, to bez sensu, ale i tak widzę, że...
Dobra, nie powtórzyło się nic.
Aj, ale następne wszystkie musisz. Wszystkie musisz wziąć, dobra.
Dobra, okej. A, tworzyłem dropera.
Dobra, i kliknij. To są te. Jak masz strzały, to bierzesz... Dobra, a masz też łuk. Czyli... Ale dlaczego ty oszukujesz, no? Dobra, to masz łuk, weź sobie resztę strzał. Weź sobie resztę strzał.
O nie, Minecraft zbagowało.
No ja.
Zlagowało.
Widzimy, że tu będzie ostra walka. Dobra, ty też, ja sobie odklikuję szybciej. Ja szybki jestem.
Kto bierze podpalacz?
Czekaj, no ja dobra, ty masz to, wracaj, bierz sobie strzały i tyle.
Dobra, potki.
Dobra.
Losujemy.
<gasps> Oj, popatrzcie, ja sobie tutaj dałem emerald.
Losujemy potki.
Dobra, mi już obojętne co wypadnie, bo i tak wiadomo, że mi wypadnie jedno z tych. Potek nie, no kliknij sobie potki i możesz wziąć dwie potki.
Ej no.
Ciekawe, kto będzie miał minus 90% speeda. Ono, odejdź, odejdź.
O nie. On ma super potkę. Ej.
Czy ja mam? Nie, ja mam Wither, ale nie wiem, do czego służy potka Wither. Okej, i mam jeszcze ostatnie. I to mopki są. Dobra, mam dwa mopki, teraz ty dwa razy kliknij jeszcze motki.
A, mopki, dobra.
Mopki. Ostatnie.
Aha, że my nasyłamy mopki?
No, tak. A ja sobie armorek ubiorę. Ja wymyśliłem dwa.
Ile mopków?
I to będzie jedno starcie właśnie, jedno starcie. I mam jeszcze wyzwanie dla Kecaja w następnym odcinku lub dla Pikselki właśnie. Ty masz skin tego, dobra. Teraz jest czas na, mamy teraz dużo czasu na przygotowanie sobie itemków, później będzie od 10, 9, 8, 7 łapiesz i będzie wtedy odliczanie. Dobra, ja tu sobie posegreguj sobie tak, jak ty chcesz. Wither potka. Oczywiście staraj się nie wyrzucać w siebie tej potki, tylko oczywiście we mnie, bo na tym polega gra. Dobra, ja tutaj jedzonko.
Odkryłeś Amerykę w tym roku?
Ale jaką?
No, że co? No bo co? Gdybyś ty chciał na przykład dać mi fory. <laughs>
I co? Ty wyłączyłeś kamerkę?
Ale co? Nagrywamy, no.
Ciągle?
Tak, cały czas. Dobra, więc, panie.
Dobra.
Będzie 10, 9. To są właśnie starcie tych mocnych ludzi i one będą się, te odcinki tego typu będą się co tydzień odbywać. Co tydzień nowa osoba.
Uważaj, mam zenchantowany łuk u mnie.
Jak zenchantowany?
Więc
Ale strzały! Czekaj, ale to ja mam strzały?
no, ja też mam strzały.
Czekaj! Ale to ja przecież łuku nie mam, to po co mi te strzały?
Aha, dobra.
Dobra, więc teraz potem kto przejdzie do następnego tego, no...
Odcinka? Czy jak to tam?
Ciekawe kto. Kto będzie walczył z Kecajem lub Pixelką? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Okej, nie trafił. Nie trafiłem. Trafiłem? Dobra, on będzie strzelał z łuku. Uwaga, będzie strzelał z łuku. Tu jest teren. Teren Poisona. Okej, walczymy, walczymy, walczymy. Oj, teraz na miecze. Teren Poisona. Jest! Przechodzę do następnego odcinka, więc no sorry, ten sekretarz Sernik. Więc wygrałem dzisiejszy odcinek. Ej, ile ten Poison będzie trwał? Wygrałem dzisiejszy odcinek, nawet nie musiałem mopków tych używać. Ale ja padnę? Nie padnę, dobra, ja idę do umieralni i widzimy się, no, bo jeszcze mopki musimy użyć.
A właśnie będziemy walczyć z mopkami jeszcze.
No, dobra, więc teraz nie używamy broni.
Każdy ze swoimi mopkami.
Tak, oczywiście.
Dobra. I na nasze bronie.
Tak, dobra.
Dobra. Ja pierwszy walczę z WG.
10, a możemy sobie zespałnić, ale on cię nie atakuje? Ale to dlaczego ty, ale to on ma być na mnie, on ma mnie atakować.
A.
Dobra, skoro taki gość.
Ej, ty zaatakuj swoich.
<laughs> No na tym polega rozgrywka.
O nie, o nie, zemszczę.
Na tym polega rozgrywka, na tym.
Zemszczę się.
Zemścisz się, jeśli dopuszczę cię do następnego odcinka. Dobra, ja przeskoczę w ogóle? Nie przeskoczę.
Tak, gin.
Dobra, będą już ginąć, ale kto wygra? Kto przejdzie do następnego odcinka? No pewnie ja, no bo już wygrałem pierwsze starcie ostateczne.
O, ty mnie bijesz, koleś.
Okej, gdzie ty?
Nawet mopki mnie zabiją.
Tutaj. Dobra, zniszczymy. Gdzie jest Stray? Okej. Pokonany Stray, więc no ja wygrałem.
A, masz.
O, dobra, czyli jest 2-1. Dla mnie 2 punkty, dla jego 1. Więc w następnym odcinku będę ja walcząc z Kecajem lub Pixelką.
Czy ty masz strzałę?
Tak, bo zbierałem, bo przecież ty strzelałeś we mnie, no to wiesz.
Idę.
Okej, więc... No to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się idę spać w pajęczynę.
Więc no, utniemy. Więc właśnie będzie ten, jesteś sekretarz jak? Sekretarz Sernik nie będzie w następnym odcinku z walki, więc pożegnaj się.
Pa. Dobra.
Może będziesz jeszcze w jakimś odcinku.
Dobra.
Więc pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!
Ej, serio? Pod lawą też muszę.